Indywidualizacja produktu. Platforma SolEx B2B upraszcza cały proces indywidualizacji produktu, eliminując długą korespondencję, techniczne uzgodnienia i ryzyko błędów. Zamiast tradycyjnych, czasochłonnych etapów oferujemy elastyczny konfigurator, który daje klientowi pełną kontrolę nad produktem już na etapie składania zamówienia. Indywidualizacja staje się kluczowym elementem przewagi konkurencyjnej. Możliwość wyboru wersji, konfiguracji, nadruku, koloru czy sposobu montażu nie jest już dodatkiem, to standard, którego oczekują klienci. Dostępne rodzaje pól indywidualizacji. Pole checkbox umożliwia wybór jednej lub kilku opcji poprzez zaznaczenie. Pole tekstowe umożliwia wpisanie własnej treści przez użytkownika. Pole z wyborem cech na podstawie atrybutu automatyzuje wybór cech w oparciu o zdefiniowane atrybuty produktu, np. rozmiar, kolor. Pole z wyborem produktów umożliwia powiązanie dodatkowych produktów z głównym produktem. Pole z wyborem produktów z cenami klienta prezentuje produkty wraz z indywidualnymi cenami przypisanymi do danego klienta. Jak dodać indywidualizację produktu? Tworzenie pola z wyborem cech na podstawie atrybutu, rozmiar i kolor oraz pole tekstowe. Tworzymy personalizację produktu. Dodajemy rozmiar koszulki. Wybieramy pole z wyborem cech na podstawie atrybutu. Co oznaczają poszczególne pola indywidualizacji? Nazwa indywidualizacji. Opis, czyli czego dotyczy indywidualizacja. Pole aktywna służy do włączenia lub wyłączenia personalizacji. Pole wymagana decyduje, czy dana indywidualizacja musi zostać wybrana przed dodaniem produktu do koszyka. Jeśli pole wymagana ma wartość tak, produkt nie będzie mógł zostać dodany do koszyka bez uzupełnienia tej indywidualizacji. Cechy produktów to pole, dla których chcemy, by dane indywidualizacje się wyświetlały. Niezależna indywidualizacja to pole dla każdego produktu, na przykład 3 koszulki w trzech różnych rozmiarach. Określamy, czy po złożeniu zamówienia wyświetlana będzie informacja o indywidualizacji. Atrybut to zbiór wszystkich cech, np. rozmiar, a cecha to typ rozmiaru, np. S, M, L.
Uzupełniamy wszystkie dane. Zapisujemy zmiany. W ten sam sposób dodajemy kolor koszulki. Dodajemy pole tekstowe. Wypełniamy pola indywidualizacji. Zapisujemy zmiany. Odświeżamy dane. Sprawdzamy, czy indywidualizacja została poprawnie wprowadzona. Sprawdzamy, w jaki sposób indywidualizacja jest widoczna na zamówieniu. Tworzenie pola wyboru typu checkbox oraz sekcji z dodatkowymi produktami dla klienta. Dodajemy pole typu checkbox dla grzejnika lewego. Uzupełniamy dane. Analogicznie wypełniamy dane dla grzejnika prawego. Dodajemy również dodatkowe produkty, które klient może dodać do zakupu. Wprowadzamy możliwość wyboru produktów dodatkowych. Wybieramy pole z wyborem produktów.
Wypełniamy pola indywidualizacji. Produkty dostępne do wyboru w indywidualizacji oraz produkt indywidualizowany muszą mieć tę samą cechę w obrębie atrybutu wybranego w tym ustawieniu. Zapisujemy zmiany. Sprawdzamy, czy indywidualizacja została poprawnie wprowadzona.